I mamy takie zadanie też z geometrii analitycznej. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y odcinek o końcach a minus cztery i siedem oraz w drugim końcu b w punkcie B sześć i minus jeden jest średnicą okręgu ośrodku O. Napisz równanie tego okręgu. Gdybyśmy sobie tutaj narysowali okrąg i pokazali tą sytuację, załóżmy, że okrąg wygląda tak, to jeżeli tutaj mamy średnicę, to jak to jest średnica, to te punkty A i B muszą leżeć na okręgu, no i oczywiście w środek będzie O. To jest rysunek pomocniczy. Czyli żeby napisać równanie okręgu, mamy takie równanie x minus a do potęgi drugiej dodać y minus b do potęgi drugiej równa się r do drugiej. Potrzebujemy znać współrzędne środka. Jeśli ten punkt O ma współrzędne A i B, to my musimy znać te literki A i B i potrzebujemy znać promień. I teraz jak wyznaczymy współrzędne środka? No to tak jak współrzędne środka odcinka, bo środek okręgu będzie w środku tej średnicy. I wiemy, że współrzędne środka wyznaczamy w ten sposób, że x a plus x b dodajemy pierwsze współrzędne przez dwa i y a dodać y b przez dwa, czyli średnią arytmetyczną współrzędnych tych punktów. A zatem ten punkt O będzie miał następujące współrzędne. X A, czyli to jest ta pierwsza współrzędna punktu A, minus cztery, dodać X B, pierwsza współrzędna punktu B, sześć, przez dwa i druga współrzędna, czyli Y A siedem, dodać Y B, czyli dodać minus jeden, ja sobie tu pozwolę od razu napisać odjąć jeden przez dwa. Czyli punkt O ma następujące współrzędne. Minus cztery dodać sześć to jest dwa, przez dwa mamy jeden i tutaj mamy siedem odjąć jeden to jest sześć, przez dwa mamy trzy. Czyli nasza literka A, która nam tu jest potrzebna, to jest jeden, a literka B to będzie trzy. No i teraz potrzebujemy jeszcze promień. Co to jest promień okręgu? To jest odległość od punktu O, na przykład do punktu B. Tu jest ta odległość. No to możemy policzyć tą odległość. R równa się pierwiastek I teraz znowu był taki wzór na odległość dwóch punktów. X B minus X O w tym przypadku do kwadratu dodać Y B, czyli druga współrzędna, minus Y O do potęgi drugiej. A zatem R równa się pierwiastek X B. X B współrzędna punktu B, x-owa, to jest tutaj mam sześć, odjąć X O, czyli jeden, do potęgi drugiej dodać Y B, tutaj mamy minus jeden i odjąć X, Y O, czyli tutaj druga współrzędna, to jest to trzy. Odjąć trzy do kwadratu. Czasami uczniowie mnie pytają, dlaczego od B odejmuję O, czyli od tego, ten nie ma to znaczenia. Można było napisać X O minus X B, ale wtedy konsekwentnie tutaj musi być Y O minus Y B. Jeśli zmienimy w tym kolejność, to musimy tutaj też zmienić kolejność, a tak nie ma znaczenia, od którego punktu zaczynamy. R równa się i teraz sobie tutaj liczymy. sześć odjąć jeden to jest pięć. pięć do potęgi drugiej mamy dwadzieścia pięć. Dodać. Minus jeden, minus cztery, minus trzy to już jest minus cztery. Do potęgi drugiej mamy szesnaście. A zatem R wyjdzie nam pierwiastek. dwadzieścia pięć dodać szesnaście to mamy trzydzieści, czterdzieści jeden, czyli R do potęgi drugiej to będzie po prostu czterdzieści jeden. Zatem nasze równanie tego okręgu będzie następujące. X minus, zamiast A mam jeden do potęgi drugiej, dodać Y minus B, czyli minus trzy do potęgi drugiej, równa się R do drugiej, czyli czterdzieści jeden. I w ten sposób mamy zapisane równanie okręgu.